Nasz partner, który absolutnie nie ma znamiona fiuta dyrektora, ale dostaje tą przyklejkę, dlatego że jest co?
Mężczyzny.
Mężczyzną. I nam się robi taki miszmasz. I teraz, do czego doszłam i co mi pokazali? Że te nasze przekonania to są jak te takie właśnie pineski pozapinane w naszej głowie, w tej naszej przestrzeni, które one nas blokują, czyli płyniecie i jest jakiś cel do osiągnięcia. I ten cel, powiedzmy, jest tam. I teraz pojawia się blokada, poprzez którą nie jesteście w stanie pójść dalej, tylko musi nastąpić ta zmiana w prawo, w lewo, dlatego że docieramy do jakiegoś przekonania, które nie puści nas dalej w realizacji. Więc na tej swojej drodze ja pracuję dzisiaj i wychodzę z założenia, że każdego dnia jest moje 100% i wiem, co dzisiaj jestem w stanie zmienić. Czyli zaczynam od tego, co jest dla mnie najważniejsze, bo tak globalnie dużą część w życiu każdej z Was miejsce zajmuje ojciec. Bo jest on tą częścią, tą połową integralną, która po tej drugiej stronie składa. I nie ma osoby, która w tego ojca nie włoży jakichś rzeczy, które absolutnie jego nie są, albo są tak naprawdę zawarte, tak jak mówiłyśmy, katem tym cichym również można być, bo stoi i patrzy, a my mamy to oczekiwanie, czyli ten wpisany, że ta męska energia jest jakaś. Jak twój umysł to rozróżnia? Że gdzie jest to, co masz, a to gdzie jest to, co chciałabyś?
Y, i-
To jest jeden wielki miszmasz. I mówiąc wam, że jest jedna przeszkoda, to jest właśnie to, że ja sobie myślę i tu jest mój wzorzec męski, czyli ten, jakiego ja chcę ojca dla moich dzieci, a co mam zapisane? Skurwysyna ojca, który mnie tłukł. I co mi wyjdzie?
No, skurwysyn.
Skurwysyn ojciec, który tłucze. Bo jest ta przeszkoda, ja se z nią nie umiem poradzić i zawsze do niej dotrę. Nie ma tej realizacji tego, co ja chcę, żeby było, tylko jest to, więc to jak pytacie, to jest w ogóle, to jest właśnie to, co się nazywa wykreuję sobie.
Tak se wykreuję, że aż se gówno wykreuję, bo muszę zmienić swój wzorzec, muszę dotrzeć do tego, co jest ciężkie. Czyli w tym bałaganie jest zmieszane to, co ma zapamiętane Basia jako ojca i to, jakiego chciałaby ojca dla swoich dzieci, albo jaki jest ten ojciec dla dzieci. Bo nie można też komuś ujmować. Tylko chodzi o to, że w bałaganie, jak macie groch z ziarnem, to co jest?
To trzeba oddzielić.
No jest groch z ziarnem.
Ziarno plew.
I dokładnie trzeba to podzielić. I posprzątać, czyli wyjmujemy to, czego my nie chcemy, a zostawiamy to, co chcemy, a to, czego nie chcemy, pytamy z góry, skąd to jest. Jeżeli ja trzymam ten syf i mówię, ja go nie mam, to co wysyłam do człowieka?
No budę taką, no.
Syf. Więc co człowiek czuje?
To to samo, no.
Syf. A to, że ja jestem uśmiechnięta i mówię, nie jest wszystko dobrze, to co to daje?
Tak, też poproszę, no.
Kłamstwo. No kłamstwo, więc i tak jest syf. Czyli jak ja zmienię we mnie, wyrzucę syf i pójdę i będę prawdziwa, to co ten drugi człowiek poczuje?
Na czysto pójdziesz wszystko.
No dokładnie.
No też takie.
To, że ty masz jakiegoś ojca, to wcale nie oznacza, że nie masz obok siebie męża, który jest ojcem, więc pracujemy w energiach ojcowskich, czyli to, że ty miałaś, czy masz ojca i na tej podstawie mówiłaś, nie chcę, żeby ojciec moich dzieci był taki, to co się zadziało?
Właśnie taki jest.
Że dokładnie taki jest.
Taki jest.